Reakcje społeczności na Virtua Fighter pięć R E V O to mieszanka ekscytacji, konsternacji i frustracji. Chociaż kod sieciowy gry jest chwalony za płynność i responsywność, a niektórzy nazywają grę prawie perfekcyjną i lepszą, wielu zastanawia się, dlaczego nie jest to Virtua Fighter sześć. Znaczący podtekst rozczarowania wynika z lat grania w poprzednie iteracje V F pięć, co sprawia, że to wydanie wydaje się powtórką zamiast krokiem naprzód. Oprawa wizualna jest głównym punktem spornym, a gra jest nazywana przestarzałą i przypominającą grę z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Prezentacja zwiastuna, zawierająca szybko zmieniający się tekst, również nie generuje ekscytacji. Porównania do Tekkena są częste, a niektórzy postrzegają R E V O jako degradację w porównaniu, kwestionując jego jakość wizualną i ogólną prezentację. Gracze biorą również pod uwagę krzywą uczenia się gry w odniesieniu do Tekkena, co pokazuje znaczenie tego aspektu dla społeczności. Dalsze frustracje obejmują brak wydania na konsolę Xbox, brak trybów Survival i Quest oraz ogólną niechęć do nazewnictwa gry. Wielu uważa, że to wydanie jest sposobem na przedłużenie oczekiwania na prawdziwą kontynuację, a jeden z komentarzy wyraża sentyment grania w to przez kolejne pięć lat. Nawet wieloletni fani wyrażają zmęczenie wydaniami, ponieważ w przeszłości kupowali wiele wersji. Ostatecznie Virtua Fighter pięć R E V O stoi w obliczu trudnej walki pomimo solidnej rozgrywki i kodu sieciowego. Wyzwanie stanowią przestarzała prezentacja, postrzegany brak innowacji i pragnienie społeczności prawdziwej kontynuacji. Sukces gry zależy od jej zdolności do zaspokojenia oczekiwań zarówno doświadczonych graczy, jak i nowicjuszy, w atmosferze mieszanki nieśmiałej ekscytacji i sceptycyzmu.